Dla Jezusa Chrystusa wyrzucam z serca wszelkie urazy, aby Jemu zrobić w nim miejsce i dla Niego również robię miejsce w sercu innych, przebaczając im. Pokonać wrogów to inaczej kochać ich, a warto wyrzucić z serca zło i wrogów, aby nie siedzieć latami w czyśćcu. Trzeba też uważać na słowa. Nie należy wysłuchiwać złych słów o kimkolwiek. Uciąć je przed czasem, by ta osoba została obroniona, a osobę, która wypowiada złe sądy, trzeba nastawić pozytywnie, by zrozumiała, że w tej drugiej osobie nie ma aż tyle zła. Należy mówić o kimś dobrze, tak jakby się chciało, aby mówiono o mnie. Powodem wielu sądów są złe myśli o drugich, dla których często nie ma usprawiedliwienia, czyli miłości. Gdyby tak w naszych domach czy miejscach pracy, odpoczynku zainstalować elektroniczne urządzenia, które by rejestrowały wszystkie złe myśli o innych i za każdą taką myśl wypuszczały trochę trującego gazu, to kto z ludzi przeżyłby do końca tygodnia? Chyba tylko nieliczni. Nie należy więc pielęgnować żadnych złych myśli o kimkolwiek, gdyż one niszczą miłość i zawsze są podsycane przez szatana. Dobrze jest też nie mówić z nikim o tym, co było krzywdą wyrządzoną czyimś złym słowem lub zachowaniem. Nawet nie omawiać tego ze spowiednikiem. Jedynym wyjątkiem jest Jezus Chrystus, któremu można powiedzieć wszystko i który na pewno wysłucha i pomoże. Gdy się o tym mówi z innymi i powtarza się, w sercu rodzą się też skrupuły, że znowu coś złego się powiedziało. Dlatego najlepiej jest przebaczyć i dać przykład prawdziwej miłości. Człowieka bowiem nie można odrzucić, nawet gdyby w grzechu pozostał, trzeba mu przebaczyć i kochać go takim, jaki jest. Warto się więc zapytać, co Jezus Chrystus by uczynił z takim człowiekiem, którego ja chcę osądzić. Ten człowiek za chwilę tak by nie postąpił, tak by nie powiedział, dlatego, że też ma serce. Dobrze jest też przebaczać od razu, nie chować uraz na długi czas. Takie natychmiastowe darowanie jest najmilszym prezentem dla Jezusa i Matki Najświętszej. Lecz jeśli ktoś nie żałuje, że zrobił coś złego, to trzeba zrobić wszystko, żeby żałował.
Gdyż dobrze jest zapłakać nad sobą, po to również, aby nauczyć się miłości i zbawić swoją duszę. Uczenie się miłości to również dostrzeganie dobra u innych, a nie jego upadków i grzechów. Tak łatwo skazuje się innych na śmierć, więzienia, tak łatwo się ich karze, a gdyby tą skazaną osobą była moja matka, mój brat, moja siostra, czy też tak łatwo zgodzę się na taki wyrok? Czy też będę się domagać dla nich kary śmierci lub dożywocia? Czy nie szuka się wtedy miłosierdzia i prosi o łaskę? Nie ma miłości, gdy nie ma przebaczenia. Matka Najświętsza przebaczyła i kochała tych, którzy ukrzyżowali jej syna. Wszyscy męczennicy przebaczyli swoim zabójcom. Ksiądz Jerzy Popiełuszko również. Gdy widzi się Boga w drugim człowieku i nie mówi się o nim źle, łatwiej jest go kochać i przebaczać. Nie trzeba więc wracać do słów, które upokorzyły, które odebrało się jako przykrość, lecz o nich zapomnieć, gdyż ten, który ukrzywdził, jutro będzie inny i będzie się wstydził tego, co zrobił wczoraj. Prawdą jest i to, że łatwiej jest również darować na odległość. Gdy widzi się tego, który skrzywdził, rany się rozogniają, ale Bóg może uleczyć każde serce, byleby prosić Go o miłość, gdyż ona usuwa pychę, a ta jest przyczyną braku przebaczenia. Bóg zaprasza wszystkich do swego stołu, ale wszystkich pogodzonych z bratem i siostrą, sąsiadem i szefem w pracy, koleżanką i kolegą. Wszyscy bowiem jesteśmy jedną rodziną, gdyż mamy jednego Ojca w niebie. Przebaczyć zawsze można.